Hej, cześć, witajcie ludzie, z tej strony Borsuk, a to jest już drugi odcinek Adventure Capitalist na moim kanale. Słuchajcie, tak w ogóle początkowo miałem wam nagrać Paydaya 1, ale on jest za trudny, no słuchajcie, w porównaniu do Paydaya 2 to ja nie wiem. To jest jakaś masakra. Dobra, ale słuchajcie, jesteśmy w Adventure Capitalist i tak, na początek co się zmieniło? Dodali mi możliwość wysłania misji na Księżyc, tak? Czy coś takiego. Tylko to kosztuje 1 decylion, czyli dużo. <laughs> Można to jeszcze jakąś walutę wymieniać, taką śmieszną. To wymieńmy 0. O. <laughs> Dobra, no i słuchajcie, robimy restart kolejny. Zobaczcie, ile już uzbierałem tych aniołów. Bęk. I dobra, lecimy. <laughs> Patrzcie, za jeden ten już dostaję dużo. Zarabiamy, zarabiamy, zarabiamy. Tak swoją drogą, kupmy od razu tego Andrzeja. Tak. <laughs> Przecież to jest, no, masakra jakaś. Rozwijam się tak szybko, że to jest niepojęte aż. Okej. Co chwilę tu dostaję upgrade'y jakieś poróbne. Naprawdę, nie, no to jest masakra. Coś mogłem kupić. To proszę mi to dać. Halo. No dobra. No już kupiłem pierwszy bank w ciągu minuty gry. Nieźle, nieźle. To już są naprawdę... O tyle, ile wcześniej ta gra to jeszcze miała jakieś, wiecie... Jeszcze z realizmem miała coś wspólnego, to teraz to już odjechaliśmy dawno. To są tak kolosalne pieniądze, że to jest... O, mogę to kupić, ale nie chcę. Nie chcę. Kupmy sobie menadżerów, kupmy tego przyjaciela, tego i tego. Tych nie kupujmy na razie, bo się jeszcze nie opłaca. Chyba. Bo to jest jeszcze za drogie. Słuchajcie, i tak... A to jest załatwione. Tak, co trzeba zrobić? Na pewno trzeba pokupować więcej rzeczy, żeby nam to szybciej dochód przychodził. Sobie trochę grę ściszę na słuchawkach, bo to przecież jest strasznie głośno. Słuchajcie, no widzicie, tutaj jest 10 godzin aż, ale spokojnie pokupujemy tutaj zaraz ulepszenia i będzie Niedużo. Będą szybko hajsy lecieć. No i to jest niesamowite, no patrzcie w ogóle, co tu się dzieje. Przecież ja tu taki hajs trzepię, że to jest... No to jest symulator youtubera, to trzeba przyznać. <laughs> Oczywiście żartuję, no. No mniej więcej, dobra, no mniej więcej tyle to z YouTube'a dostaję, ok? Jeszcze trochę brakuje, ale no. <laughs> Tak, takie kwoty tutaj, o takich kwotach rozmawiamy, dobra. A tak na poważnie, no słuchajcie, no teraz widzicie, dopiero co zacząłem, a już mam kompanię olejową, czy tam platformę wiertniczą, czy inne coś, nie wiadomo. Nie wiem w sumie <laughs> dokładnie, ale no masakra. Czekamy chwilę, już nas stać tutaj, proszę bardzo. O. <laughs> Dobra, możemy coś zupgrade'ować, 50 milionów. Na pewno chciałbym kupić to, bo to jest mega, to daje nam 3 razy wszystkie profity, więc... Znaczy 3 razy mnożnik ten. No wiecie, o co chodzi, no właśnie. O, zaraz dostaniemy kupę hajsu. Bęk, no i o to chodzi właśnie. Tutaj najpierw dajmy. No, musimy zaczekać na to, to nam da mnóstwo hajsu. I wtedy pasuje... Co pasuje? Pasuje te banki albo te kompanie olejowe ulepszyć. 15. O dobra, banki ulepszmy, bo to jest chyba bardziej opłacalne. I teraz banki to już no, 50 minut tam. Więc jeszcze to jest bardzo długo, ale spokojnie, spokojnie. Naprawdę te aniołki nam dają prawie 20 tysięcy razy 2 to jest 40 tysięcy procent, czyli... Czekajcie. 40 tysięcy dzielone na 100 to jest 400 razy tyle, co dostawaliśmy na początku. Także GG. <laughs> Jeśli to dobrze liczę oczywiście, ale chyba tak. No. Tutaj jeszcze ulepszmy te nasze cukiernie. Jeszcze jedno, dawaj. Albo 5 od razu. <laughs> Bardzo dobrze, bardzo szybko dostajemy kolejną kasę i to mi się podoba. Kurde, no musimy... To musi się załadować jeszcze w tym odcinku, bo wtedy będzie kapucha dopiero. O, masakra. Mówię wam. Kurde, no.
Szkoda, że jestem tak w takim miejscu, że właściwie jedyne co, to tylko ten hajs zbieram, bo ani zbytnio nie mogę wysłać żadnej ekspedycji, bo to jeszcze za wcześnie. Tutaj może poblokowywać sobie różne rzeczy. 25 wszystkiego potrzebuję. To jest achievement na dziś. Wtedy nam się dopiero profity zwiększą. Słuchajcie, menadżerów jakiś mógłbym kupić. Mógłbym... O! To sobie, tego gościa sobie kupię. Oni kosztują aniołów i to jest trochę słabo. Dobra, już mam 13 tych. Słuchajcie, oni kosztują aniołów, a ja tych aniołów ile mam? No niby mógłbym za 1000 kupić, no ale naprawdę daje mega boost. Ten. No patrzcie, no. Ile ja tu dostaję hajsu? No przecież 7 trylionów to jest masakra jakaś. Ile to jest hajsu, no. Dobra, jakie upgrade'y mamy tutaj? 1 trylion, no tak, to trzeba uzbierać. Dobra, jeszcze 3 takie pasuje. No i cholera, cholera, zbliżamy się do jakichś, prawda, sensownych kwot, a nie takie groszowe płace po prostu tutaj, no ja nie wiem. Naprawdę się zawiodłem, no co to ma być, no to jakbyś mi w twarz pluł, naprawdę. Wypchaj się za takie kwoty. <laughs> No ale patrzcie, w przeliczeniu na sekundy dostaję 12 bilionów tutaj. Czyli ja nie chcę wiedzieć, co się stanie, jak to się załaduje do końca. Oczywiście to jest 10 godzin, ale no. Dobra. Dobra, tutaj załadujmy od razu, żeby jeszcze więcej dostać. No i zobaczcie, ile mi dasz, ile mi dasz jeszcze tutaj załadujmy 8 trylionów. No i no teraz możemy rozmawiać, prawda? Tutaj załadujmy i patrzcie, szybkość wszystkiego o 2 razy się zwiększyła, no masakra. Tutaj jeszcze, ten tutaj jeszcze, o proszę bardzo, no to jest masakra jakaś. No rety. No teraz powinno naprawdę szybko zapierdzielać. O, tu już zostały tylko 2,5 godziny, zobaczcie. A było 10 godzin. Chociaż to i tak jest za długo. Dobra. Pytanie, czy my dzisiaj... Jakie tu są następne odblokowania? 50. No to jest jeszcze do zrobienia w tym odcinku, słuchajcie. To jest do zrobienia.
To jest bardzo do zrobienia, tylko jeden został ten. Halo, halo? Halo pieniążki, halo? No dobra, to trochę jeszcze poczekamy. Taki trik, hehe, zastosowałem. Dobra, może nic nie będę kupował na razie. Niech się załaduje. No to się musi załadować. Tak, umówmy się. Dobra, to może to kupię. Jak mi to da, to akurat będzie. I wtedy raz, że szybkość tego się powinna załadować, tak? Dobrze, dobrze mówię? Zaraz, tutaj nam piszę. Oj, company dwa razy, ale co dwa razy? Profit czy szybkość? O rety, ale to jest na samym końcu. Już, ten. Schodzimy na sam dół. Jakie to tam no? Profit speed, tak, profit speed i jeszcze profit speed. O, jeszcze to dokupię. Patrzcie. Speed plus all profit. I jeszcze tutaj. I teraz to naprawdę, to jest 30 minut. Masakra, no to teraz to jest kompletnie już jakaś w ogóle moc. Matko jedyna. O, ho, ho. Znowu zapierdzielam jak dzik po szyszkach. No ha, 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 po prostu. To jest niesamowite. Naprawdę, no ta gierka już ma mało wspólnego z rzeczywistością, ale no naprawdę to się tak przyjemnie klika, jeszcze ta muzyczka. Najlepsze jest to, że ta gra w ogóle działa cały czas, nawet nie musicie być przy niej. Więc jak już wam zbierają menadżerowie, to po prostu możecie iść, ją wyłączyć, następny dzień włączacie sobie i macie kupę hajsu, nie? No, ja bym bardzo chętnie zobaczył później, zdaje się, że tu można całe planety kupować, czy coś takiego w ogóle, jakieś niestworzone rzeczy. O matko. Dobra, jeszcze tutaj trzeba załadować, no. Pytanie, dobijemy dzisiaj do 100 wszystkiego, czy nie? Jest na to szansa <laughs> nawet, mówię, powiem wam szczerze, przecież ja tu tak szybko zdobywam hajs. No ten mi tutaj zarobi za chwilę. Dobra, te banki trochę długo na razie. Zobaczymy, jak tam stoimy z długością odcinka. No, 10 minut, tam 11, więc jeszcze gramy, tak, jeszcze... O, dobra, prawie banki załadujemy. No naprawdę, to nam daje mnóstwo hajsu jeszcze. Masakra, dobra. Teraz 30 sekund, no słuchajcie, no to jest w ogóle nie do opisania. A jak dobijemy jeszcze do 100, he, 100 burton, hehe. Ale zabawne. No, jak dobijemy do 100, tutaj, tutaj, no to przecież to będzie już w ogóle miazga. No, dobra. Jest na to szansa. I tak, słuchajcie, dzisiaj tak w ogóle już nie będzie żadnego innego odcinka, tylko ten.
O, no, przecież, no co to jest? Ile ja hajsu naraz dostałem? Ja w ogóle jakieś premie tutaj mam, to mi się załadowało nagle, nie? <laughs> To jest jeszcze ciekawe. Tak, dzisiaj tylko ten odcinek będzie, już więcej nic, dopiero jutro payday, jak zdążę w ogóle nagrać. A mam taką nadzieję. Bo tak, bo jadę na grilla sobie z rodziną, hehe, pogrillować na wieś, hehe. A was zostawiam tutaj z Adventure Capitalist, więc pewnie teraz siedzę gdzieś i piję sobie piwko albo coś i jem kiełbasy, hehe, bo jestem głupim grubasem. Co wy na to? No. I kurde, no nagrałbym Payday jedynkę, ale muszę tych murzynów zgarnąć, wezyrów innych tam. Bo naprawdę jest to strasznie ciężka gra. Dobra, widzę, że już nam nas stać powoli na te upgrade'y kolejne. Tu też kwadryliony kosztują. Kwadrylion, no nieważne. Więc to już nie wiem, czy zdążymy dzisiaj. Ale spokojnie. Hajs leci z nieba. O, tutaj zaraz dobijemy też. Tutaj, no w ogóle wszędzie dobijemy. No przecież <laughs> masakra. Zobaczmy. O, już jestem kwadrylioner. Zarąbiście, no. No przecież to daje mi taki chory przychód. O, już nawet kapelusika się dorobiłem. Dobra, jak tu możemy... O, tutaj nam da ładny hajs. Co to jest? Pizza. Pizzę nam zupgrade'owało, bardzo dobrze. Dobra, dobijmy jeszcze to. No cholera, no jakbym mógłbym tak gadać i gadać i nagrywać, naprawdę. Nie wiem, piszcie, czy chcecie jeszcze więcej odcinków z tej gry właśnie. No i jeszcze na pewno, tak, na pewno jeszcze wam zrobię parę, nagram, zrobię odcinki, tak, nagram parę odcinków jeszcze. Chociażby dlatego, że mamy nasze misje tutaj kosmiczne. Ja naprawdę bardzo chętnie chcę zobaczyć, na czym one polegają, bo tego jeszcze tak nigdzie nie oglądałem na YouTubach ani nic, więc nie wiem, czego mogę się spodziewać. Jakaś tam inna waluta w ogóle obowiązuje czy coś, więc jestem strasznie ciekawy. No patrzcie, no to 5 trylionów na sekundę, przecież, no załaduj się, no dawaj. Bęk, no to jest niepoważne. To jest niepoważne jakieś, co to za chore pieniądze się dostaje. O, jeden zabrakło. No nie, no tak się nie robi. Dobra, zaczekajmy, niech się załaduje. O, ale to...
Dobra, jak ten się załaduje, to akurat powinno styknąć chyba. A może trochę jeszcze zabraknie. No nie wiem. W ogóle zobaczmy, bo tutaj jest jeszcze taka ciekawostka. Nasze gazety, one dają premie różne, tak? O tyle, ile banki dają zawsze premię do banków, tam lemoniada do lemoniady, tam i tak dalej, i tak dalej. No to nasze tutaj gazety dają różne premie. Tutaj jest akurat, o, gazety, ale tutaj była pizza, tutaj było myjnie samochodowe, no. Różnie to daje, bo wiecie, promujemy się w swoich gazetach czy coś, <laughs> coś w tym stylu. Robimy sobie reklamę i dostajemy większe dochody i no to akurat ma sens, nie? Nie ma sensu akurat chore pieniądze, jakie trzeba władować, żeby nie wiem, co to jest właściwie to +1. Czy to jest kolejne stoisko takie, kolejny kiosk, czy to jest w ogóle, nie wiem, jakieś coś, jakiś taki upgrade, nie wiem. Ale bo na przykład wątpię, żeby ktoś zapłacił za jedno stoisko z lemoniadą 4 tryliony. Może są tacy szaleńcy, ale aczkolwiek wątpię w to. Tak, tak. <laughs> Po prostu bardzo, bardzo zabawne. O, tu też już prawie. Co jest kolejnym upgrade'em? Pizza, pizza italiano. Słuchajcie, ludzie. Ja już powoli będę kończył, bo wbiliśmy 16 minut. <clears throat> Może jeszcze, kurde, może jeszcze nagram. Matko jedyna, coś tak gubię w tych swoich zeznaniach. Może jeszcze po prostu dogram do 20 minut, tak? Nie wiem, czy was nie nudzę już powoli moim głupim gadaniem. Mam nadzieję, że nie. Mam nadzieję, że słuchacie z zainteresowaniem i oglądacie z zainteresowaniem i zostawicie łapkę w górę i komentarz pozytywny jakiś, no. Mam nadzieję, że się rozumiemy. Tak, tutaj no, jesteśmy uśmiechnięci. No kurde, no. Wiedzie się nam zarąbiście. W ogóle pasuje 200 wszystkiego zebrać i wtedy będzie masakra kolejna. Aczkolwiek no tu jeszcze trochę brakuje. <laughs> No, dziwo, mam tego więcej niż tych rzeczy. Tak, tak, tak właśnie. Kurde, no to będzie nas drogo kosztować, ale jak się to załaduje, to akurat nam powinno starczyć. Już tutaj dochodzimy, no... Jeszcze cały czas, widzicie, cały czas mogę spamować tymi upgrade'ami, ale w końcu się dochodzi do momentu, że naprawdę jeden upgrade kosztuje tyle, że już opłaca się claim Angels i wiecie, i restart. I wtedy jakoś idzie dalej to robić. Mogę pizzę zupgrade'ować, ale się wstrzymam póki co. Jeszcze jeden mi brakuje, no to jest peszek, peszek, no straszny.
Dobra, dobra, no wygląda to bardzo <laughs> ładnie, no patrząc po tym na przykład jak bogaty jestem już. Zobaczcie w ogóle, łącznie zarobiłem aż tyle. Albo tylko tyle. W sumie wiecie, ile tu można zarobić, to w tej grze to jest tylko. To wcale nie jest żadne osiągnięcie. Tutaj naprawdę można cisnąć takie sumy, że to się nawet... No nie wiem, nie da się wyobrazić nawet takiej kwoty. To wiecie, jakbyście całą ziemię hajsem zasypali, to mniej więcej tyle można tu zarobić na przykład. Tak, tak, no. I mówię całkiem serio. <laughs> Jest achievement jakiś, żeby zarobić liczbę Google dolarów czy coś takiego, a wiecie, to jest taka ciekawostka od Google, tak, Google, no Google wzięło się od właśnie liczby Gogol, która, i to jest chyba 100 do setnej potęgi, więc jeśli się nie mylę oczywiście, jeśli czegoś nie przekręciłem, więc to jest tak chora kwota, że to no nie wiem jak to nawet określić. Dobrze, dobrze, no takie ciekawostki wam tutaj podaję, prawda? Ale to by było chyba na tyle już. W sumie, wiecie, ja mogę tak klikać i klikać, ale pytanie, czy wam się to podoba? Czy chcecie więcej? Tak, mi tu już licznik pokazuje 20 minut, więc myślę, że chyba wam wystarczy na dziś. Myślę, że no, nie wiem, czy za tydzień jeszcze jakiś odcinek nagram, czy później. No, na pewno... Na pewno następny odcinek będzie, jak zapłacimy sobie za naszą misję kosmiczną. Albo jak ją będę kończył, tak? Bo tutaj widzę, że to 200 godzin. Raz trzeba decylion zapłacić, ale 200 godzin trzeba odczekać, więc... No więc chyba nie prędko się to pojawi. 200 godzin to sporo jest. No. Chyba że można to przyspieszyć. No na pewno pewnie będzie. Na pewno pewnie. No po prostu moja składnia jest dzisiaj rewelacyjna, ale to dlatego, że nagrywam to o 3 w nocy. <laughs> I dobra. Dobra, myślę, że to by było na tyle. No dobra, może jeszcze zaczekam sobie na moje zarobki z tego. No to ja sobie nie wyobrażam, ile ja tu mogę zarobić. Jak to jest 28 milionów, trylionów na sekundę, to będzie mocne. Tak, to będzie bardzo mocarne. Ja tu zarobię upgrade jakieś pizza. Na razie nie, na razie nie. Może tutaj kupię.
Tak, i no już prawie pizzę sobie zaupgrade'uję, żeby była jeszcze szybciej. Tak, jeszcze szybciej, żeby ci dostawcy pizzy chodzili i zapieprzali do domów i żeby ludzie grubli jeszcze szybciej. No bo to jest dobry plan. <laughs> Okej, no ładuj się, panie, ładuj. Wow, no nieźle, nieźle. <laughs> 16 kwadrylionów. Masakra. I no ja mogę kupić rzeczy, dobra, no to jest mocarne. Kupię to. <laughs> I okej. Dobra, także to było na tyle. Do zobaczenia w kolejnych tam odcinkach. Jutro pewnie się pojawi Payday, jeśli się wyrobię, a mam nadzieję, że się wyrobię. I tak, na razie, pa pa.